Cześć, jadę do Vegas. Jest to zdrapka za 10 zł. To nie jest żadna nowość. Ta zdrapka już jest no sporo, kilka miesięcy już jest w sprzedaży. Już za chwileczkę będzie rok, ale wciąż jest do wygrania pół miliona. To jest taka świeża informacja, dzisiaj sprawdziłem, więc postanowiłem te pół miliona zgarnąć. Wyciągnąłem dyszkę z portfela, kupiłem tą zdrapkę i co, no drapiemy. Szukamy znaczka symbolu dolara, czyli SK. Tak, i jeżeli znajdziemy tą SK gdzieś, no to znaczy, że wygrywamy, a wygrywamy kwotę, która jest do tego symbolu przypisana. Póki co, niestety, nic nie wygrywamy. Jest wisienka, ale z symbolu dolara nie widzę. Jest gwiazdeczka. Już się zbliżamy do połowy zdrapki. Jest tutaj podkowa, która też w niektórych zdrapkach przynosi szczęście i wygraną, ale nie tu. Może zmienimy sobie zasadę i sprawdźmy, o co my tutaj w ogóle gramy. Czy znajdziemy gdzieś tutaj te pół miliona. Jest 30 zł, jest, pół miliona jest, słuchajcie, jest. Także jest szansa, że te pół miliona zgarniemy. Jest tutaj kolejne 30 zł. Jest 20 zł. Jest kolejne pół miliona. Jest 5 koła. Jest dwie dychy. Tu jest też pół miliona. Także zdrapka dosyć bogata. Mamy kilka szans na wygranie tego 500 tysięcy. No to sprawdźmy. Sprawdźmy, czy te pierwsze pół miliona jest wygrane. Nie, tu jest korona. To nie daje nam wygranej. A trzy dyszki? Trzy dyszki też nie jest wygrane, bo jest piłka. Tutaj mamy kolejne trzy dyszki. Tu jest garnek. Tu jest 20 zł. Czy wygrywamy dwie dychy? Nie, tu jest serduszko. Jest kolejne 500 tysięcy złotych. Czy tu będzie wygrana? Nie.
5000. Nie, to jest korona, to nie daje nam wygranej. Dwie dyszki. Garnek. Tutaj się kryje symbol, który nie jest niestety dolarem, a więc wygląda na to, że nic nie wygrywamy. Tym razem totalna pustka. Nie mamy wygranej, a w całej zdrapce szukaliśmy takiego oto symbolu. Mnie się nie udało, Wam życzę więcej szczęścia, bo cały czas są dwie wygrane gdzieś schowane w zdrapkach po 500 tysięcy złotych. Powodzenia!